Witajcie. Dzisiejszy temat: co w zimie powinno się wozić w aucie. Dlaczego? Ze względu na to, że w różnych warunkach atmosferycznych będziemy jeździć, znajdować się, to w tym momencie powinniśmy mieć punkt pierwszy, jakąś folię NRC w samochodzie, że jakbyśmy musieli czekać długo na pomoc, żeby można było się ogrzać. Jakąś podstawową rację żywnościową, cokolwiek, jakieś, nie wiem, suchary, bo nie wiadomo, kiedy nastąpi pomoc. Dodatkowo musicie mieć najlepiej jakiegoś powerbanka, fix do samochodu, żeby go odpalić, jakby długo stał na mrozie. Niektórzy jak jeżdżą większymi autami, miło mieć śpiwór, kuchenkę gazową i tym podobne rzeczy, bo nie wiadomo nigdy, w jakiej sytuacji się znajdziecie, tak? Teraz jesteśmy nad Wisłą. Jak widać, dramatyczny widok, kiedy natura wygrywa ze wszystkimi. To jest jedna wielka pustynia lodowa. Najlepiej mieć zawsze tego powerbanka po to, żeby zadzwonić po pomoc, tak? Będziecie jechali jakąś polną drogą, wiadomo, że nie każda nawigacja funkcjonuje, Android Auto działa jakby chciała, nie mógł, więc możecie wylądować w losowych po prostu miejscach. Więc jeszcze raz, coś, w czym będzie nam ciepło, folia NRC zajmuje najmniej miejsca, powinna się znaleźć w apteczce, apteczka powinna być w samochodzie. Coś do jedzenia, coś do podgrzania tego jedzenia, czyli nawet macie te wojskowe małe podgrzewacze takie chemiczne, czy cokolwiek, co wodą można zalać. Wodę warto mieć, ale w kocu lub w czymś zawiniętą, bo przy minusowych temperaturach lubi po prostu zamarznąć. I nie zgrywajcie kozaków. W samochodzie na autostradzie potrafi temperatura tak spaść, że nawet nie czujecie, że popadacie w hipotermię. Dlatego zawsze jak wybieracie się w zimową porę, wiadomo, zima zawsze zaskakuje kierowców. Jak zabieracie się w zimową porę, to ruszajcie głową, miejcie coś na zapas, żeby po prostu was to nie zaskoczyło. Filip, chciałbyś coś dodać od siebie, co powinni mieć w samochodzie?
Łańcuchy się przydają w górskich trasach.
Właśnie, łańcuchy.
W sumie tyle. Na pewno jest wiele rzeczy, których nie wspomnieliśmy, ale no nie da się mieć ze sobą wszystkiego, co mogłoby pomóc.
Dokładnie. Najlepiej to tak jak mówię, pamiętajcie o tej folii NRC. Małe, praktycznie nie zajmuje miejsca, a może uratować wam życie. I coś, czym będziecie mogli wykonać, jakby to powiedzieć, telefon ratunkowy, żeby ktoś wam udzielił pomocy. Nie panikujcie, w razie czego coś, co pozwoli wam zapalić ogień, nie autko, nie rozpalamy autka, może się jeszcze przydać. Trzeba wziąć pod uwagę, że zawsze w takim aucie będzie troszeczkę cieplej niż na zewnętrznym. To by było na tyle, pozdrawiamy was serdecznie.